Dalej, dalej, siostry wiedźmy, czarodziejski krąg za wiedźmy, ot tak, ot tak, ot tak. To trzy szkockie wiedźmy z Macbeta, autorstwa nieżyjącego już angielskiego emeryty Szekspira. My też mamy trzy takie wiedźmy, tyle że groźniejsze od szekspirowskich, bo prawdziwe. A więc wiedźmy naszą opowieść. Minister pracy Anna Kalata do tej pory nie przygotowała projektu ustawy emerytalnej dotyczącej osób pracujących w uciążliwych warunkach, no i nie wejdzie ustawa w życie w obiecanym terminie. Wiedźma Kalata nie miała czasu, gdyż zaklinała swój wizerunek jako kobiety. Na drodze zatrudnienia za 11 tysięcy miesięcznie z pieniędzy podatnika wizażystki od makijażu, paznokci, urąg i nóg. Dymać emerytów, przede wszystkim muszę być ładną, zaklinała rzeczywistość wiedźma Kalata. Gdyby ją zmienić w rządzie, to rzeczywiście byłaby to prawdziwie kosmetyczna zmiana. Ale nawet jakby Kalata jakimś cudem zdołała w garze uważyć ustawę na jutro, to i tak nie zacznie obowiązywać na czas, bo a. Jutro sobota, b. ZUS pod przewodnictwem drugiej wiedźmy Aleksandry Wiktorow nie jest przygotowany na wypłatę emerytur pomostowych. Wiktorow też nie ma czasu zajmować się emeryturami, bo uczy się angielskiego. Wkuwa za 6,5 tysiąca złotych miesięcznie właśnie też z pieniędzy emerytów. No nie wiem, szefową NATO chce zostać, albo w funtach zarabiać. No, nie wiadomo. Ostre wiedźmy w każdym razie. Jedna piłowała paznokcie, druga szlifowała angielski, no i nie mogły pracować. No a gdzie trzecia wiedźma? Zapytajmy. To Zyta Gilowska, minister finansów. Dwie pierwsze wiedźmy wydają publiczne pieniądze na siebie, a trzecia, czarując, dostarcza im ich tych pieniędzy, nie? Trzykroć tak i trzykroć wspak, trzykroć jeszcze do 9. Pst, już po zaklęciu. Można teraz kląć.